Witam Was. Poranek 14 września 2022 roku. Słuchajcie, taki, można powiedzieć, film króciutki. Jak zapewne zauważyliście, wróciłem do nagrywania i chcę tutaj przy okazji stworzyć taką serię, którą zatytułowałem Królewski Latający Spodek, gdzie tam w tle oczywiście będą przewijać się wątki jakby kontaktu tutaj Królewskiego Dworu z takimi, można powiedzieć, dziwnymi przypadkami, wypadkami, ale dzisiaj tak, ponieważ jest to offline, to chciałbym, żebyście zabawili się również w poszukiwaczy nieznanego i rzucę wam tutaj temat, żebyście sobie to wcześniej obejrzeli. A ja postaram się, nie wiem jeszcze kiedy, zrobić audycję na żywo na ten temat. A tytuł audycji będzie Walijska, nie walizka, tylko Walijska Piramida. No, bardzo ciekawy temat, słuchajcie. Temat, który jest no, dość świeży, jeśli chodzi o tego typu wydarzenia na wyspach, bo pochodzi z roku 2016, czyli no sprzed 6 lat. Na YouTubie jest film o tych zajściach i no ma on dosyć sporą, że tak powiem, oglądalność. Nie wiem w ogóle, czy w Polsce ten temat kiedykolwiek był gdzieś tam poruszany na jakichś kanałach ufologicznych, ale w tym wypadku ja bym chciał, żebyście przyjrzeli się tutaj właśnie temu filmowi. No słuchajcie, no milion wyświetleń o czymś świadczy, tak? Ponad milion. Jest to opowieść o bardzo, bardzo dziwnych zajściach, które właśnie miały miejsce przed 6 laty. W tle oczywiście wojsko, jednostki specjalne, No i to, co lubią tygrysy najbardziej, pojawiający się obiekt w kształcie piramidy czy trójkąta, jakkolwiek byśmy to nie nazwali. Ale do tego chciałem Wam jakby tutaj podpowiedzieć, bo tutaj mamy jakby jedną stronę medalu, czyli osobę, która opowiada o tym zajściu, która była świadkiem tego zajścia i można powiedzieć ofiarą, bo można to też nazwać. Półgodzinny film, możecie sobie tam to obejrzeć dla tych osób, które no nie znają języka angielskiego, a w szczególności walijskiego, można powiedzieć akcentu, to w bardzo prosty sposób, jak dobrze wiecie, są translatory. Co prawda podejrzewam, że to tłumaczenie nie będzie takie w 100%, ale żeby chociaż złapać kontekst, można zawsze sobie cofnąć, jak się czegoś nie rozumie. No po to są też te filmy, żeby troszeczkę, można powiedzieć, wykorzystać tą technologię, a nie oglądać jak telewizję. I z drugiej strony bardzo ciekawe forum, które właśnie opowiada o tym przypadku, gdzie jest temat wrzucony i pojawiają się tam osoby, które można powiedzieć są też w pewnym sensie zaznajomione z technologią wojskową, bo ja zauważyłem tam kogoś, kto był w armii brytyjskiej. Oprócz tego jest jakaś osoba, która jest inżynierem. Pojawiają się tutaj kwestie, słuchajcie, również związane z pomiarami wzmożonej aktywności, można powiedzieć, która być może miała miejsce w związku z pojawiającymi się tam obiektami. I tu również no, dla osób, które nie są biegłe w języku angielskim, również słuchajcie, jeżeli macie przeglądarkę na przykład Firefoxa, to prawy klawisz myszki i tam można wyszukać w tym zakładce jakiś po prostu translator, który na pewno znajdziecie i na język polski łatwo to przetłumaczyć, a no jest co kopać, słuchajcie, bo jest tych wpisów, tych informacji, tych, można powiedzieć, bardzo ciekawych spostrzeżeń. Przy okazji dowiecie się, że internet nie służy tylko jakby do <clears throat> oglądania YouTube'a <laughs> albo przeglądania social mediów, ale również można na przykład dowiedzieć się bardzo ciekawych rzeczy w kontekście tutaj akurat pojawiającej się sprawy, czy samolot, którym rodzina królewska na przykład podróżuje po Wielkiej Brytanii, jest możliwość jakby namierzenia, sprawdzenia tych informacji, czy w danym dniu ten samolot leciał na przykład sam, czy przewoził jakiegoś VIP-a królewskiej rodziny i tak dalej. No i tu chcę właśnie Was też zachęcić troszeczkę do tego, bo no cóż, odkrywanie, poszukiwanie nieznanego to nie jest tylko sucha, że tak powiem, wysłuchanie relacji świadka czy obejrzenie filmu. No, żeby tutaj ten obraz zagęścić i mieć jakiś chociaż pogląd wstępny na te sprawy, niestety musimy te wszystkie puzzle dostępne, które dzisiaj przy pomocy właśnie internetu jest znacznie prościej. Można wiele spraw <laughs> załatwiać zdalnie, tak jak przez ostatnie 2 lata, jak dobrze wiecie, niektóre osoby <clears throat> zmieniły swoje miejsce pracy z miejsca, że tak powiem, jakiegoś biurowego czy jakichś pomieszczeń na pielesze domowe, tak. Trochę żartem, ale później podczas tej audycji odniosę się jeszcze do tych tutaj filmów, które puściłem wcześniej, zwłaszcza do jednego filmu, który dotyczył pewnego specyfiku na wzrok, tak, na polepszenie wzroku, a to odniosę w kontekście pewnych informacji, które pozyskałem, w jaki sposób polepszany jest wzrok, jak to się odbywa na pewnej wyspie, która znajduje się w okolicach państwa środka, w okolicach Morza Japońskiego, Morza Chińskiego, czyli na Tajwanie. Ale to myślę akurat o tym, to opowiem właśnie, gdy pokażę Wam ten materiał, który mam sprzed 4 lat, który dotyczył pewnego miejsca, gdzie stoją Nie zdradzę do końca, ale będzie to dotyczyło, można powiedzieć, czegoś o kształcie latających talerzy. Do następnego razu. Cześć.